Cześć, witam serdecznie. Moi drodzy, są zwykłe samochody, są rzadkie samochody, są samochody legendy, a są też samochody projekty. Dzisiaj testujemy samochód, który jest wszystkim. Passat B pięć to samochód popularny. Passat B pięć W osiem to samochód rzadki. Passat B pięć jako taki no jest samochodem legendą oczywiście, a ten egzemplarz jest projektem. Projektem Kuby. Kuba, zapraszam Cię, opowiedz nam o aucie.
Cześć, witam.
Cześć.
Jestem Jakub, przyjechałem do Was z Nowego Targu, niedaleko, niedaleko, daleko, sto kilometrów stąd. To, co widzicie za mną, to jest mój projekt. Można tak powiedzieć, że projekt, bo dla innych typowy samochód, jak już tu Zachary powiedział, zwykły Passat, ale to, co go wyróżnia od zwywkłego Passata, to jest taki mały detal na przednim grillu, a za tym detalem kryje się czterolitrowy silnik benzynowy, taka nietypowa jednostka Volkswagena. Sam Volkswagen nie wie, ile tych samochodów wyszło. Zasada miała być taka, że jedna sztuka miała być na jeden salon. W Polsce salonów na tamte lata, kiedy ten samochód wychodził, było ponad osiemdziesiąt. Na Stany przypisuje się, że tych egzemplarzy wyszło ponad sto. Ogólnie na cały świat tych modelów wyszło ponad tysiąc. Przynajmniej takie są teraz statystycznie dane. Ten samochód miał powstać po to, żeby podnieść standard tej marki. Miał być to taki flagowy egzemplarz, a mało tego, Volkswagen przygotowywał się do produkcji Bugatti Chiron. Przed Chiron, dokładnie, przed Chironem był jeszcze Veyron, Bugatti Veyron.
Veyrona, Veyrona.
I mieli problem, ponieważ produkcja tego silnika i, i testowanie tego silnika było cholernie drogie. Dlatego wpadli na pomysł, że skonstruują tą jednostkę najpierw dla, dla ludzi, czyli w takiej ubogiej wersji, jak jest tutaj, ubogiej, czterolitrowej.
Ładnie to brzmi.
Dostosowali ten silnik coraz mocniej. Później był W dwanaście, który trafił do, do Bentleya, do Touarega. W Bentley już była to wersja uturbiona. Seryjny egzemplarz posiada dwieście siedemdziesiąt pięć koni, ponad trzysta pięćdziesiąt niutonometrów. Co to wyróżnia ten samochód? Ułożenie cylindrów powoduje to, że ten samochód od samego dołu posiada bardzo duży moment obrotowy. Wręcz od pierwszego biegu i od tysiąca obrotów do samej granicy, do czerwonego pola ten samochód jedzie praktycznie tak samo.
Podnieśmy jeszcze maskę i posłuchajmy, jak to brzmi, tym razem na wolnych obrotach, bo trzeba przyznać, że wydech jest bardzo głośny. Trzeba zwrócić uwagę na to, że tutaj niewiele się dzieje, prawda? Tutaj możemy, możemy uznać, że moglibyśmy to zgasić już, nie? Natomiast e, z moich obserwacji <laughs> sprzed chwili przy tylnym zderzaku bardzo spokojny basik, takie mruczenie nie zdradzające tego silnika, tego, tej W osiem, natomiast jak dodałeś gazu, to te wydechy zrobiły na mnie ogromne wrażenie i po pierwszej przegazówce stwierdziłem, no nieźle, nieźle, ale później jak to ryknęło, to <laughs> aż się odsunąłem odruchowo.
Ten motor w układzie W, bo musimy wytłumaczyć sobie, że to nie jest układ jak w V C. Cylindry nie są tutaj w rzędzie jak w, w każdej normalnej V osiem, tylko tutaj głowica bardziej przypomina prostokąt. Pierwszy i trzeci cylinder jest powyżej drugiego i czwartego. Przez to, że one mają taki kąt nachylenia. To jest tak jakby połączenie dwóch silników V R z Golfów V R z tamtych lat pod tym samym kątem. Przez to, że każdy cylinder jest w innym nachyleniu, ten motor ma po prostu duży moment z dołu. Nie wkręca się tak jak V osiem, że im wyższe obroty, tym wyższy moment, tylko ten moment jest już dostępny z samego dołu.
On nie powstał po to, żeby bić rekordy prędkości.
Dokładnie, dokładnie. Powstał po to, bo Volkswagen chciał się wbić na szczebel wyżej swoim samochodem. Nie mieli takiego samochodu jak Audi, nie mieli takiego samochodu jak Mercedes czy B M W i chcieli, chcieli tam, że tak powiem, liznąć kla-, klasę premium, dlatego powstał ten egzemplarz. Troszeczkę się to udało, troszeczkę nie. Dlaczego się nie udało? Dlatego, że ludzie nie są przyzwyczajeni do tego, że Volkswagen wypuszcza samochody typu premium. Doskonałym przykładem też jest Phaeton. Tak?
Dokładnie, oni się nie mogli z tym pogodzić, oni próbowali na różne sposoby, różnymi silnikami, różnymi nowymi modelami i, i za każdym razem wracali tak naprawdę do tego samego punktu wyjścia, bo przecież Volkswagen to jednak Volkswagen.
Dokładnie. Tak, auto dla ludu.
Każdy, dokładnie, auto dla ludu.
Dokładnie.
Coraz bardziej zamożnego, nawiasem mówiąc, patrząc na to, co się dzieje dzisiaj w motoryzacji, tanich samochodów już prawie, że nie ma, ale wróćmy do Twojego samochodu.
Przy takiej jeździe spokojnej, jak na przykład jadąc dzisiaj do Was, średnie spalanie sięgało tam osiem i siedem dziesiątych litra, więc nie jest tragedia.
Okej.
Przy mocnym butowaniu na otwartych klapach, bo stąd ten też dźwięk, ten samochód ma aktywny wydech, więc przy naciśnięciu jednego guzika można uwolnić cały wydech i ten samochód ma troszkę większego kopa.
Tak. Mhm.
Przy takim jeżdżeniu no, potrafi sięgnąć piętnaście szesnaście litrów. W osiem, czyli ten motor, nie powstał w żadnym innym samochodzie.
W osiem powstał tylko do Passata i tylko w tym, w tym modelu był dostępny. Jest to troszkę inaczej nie jak z W dwanaście, który już był w Phaetonie, w Bentleyu, w Touaregu, później W szesnaście, więc do tego samochodu żaden producent nie produkował części zamiennych. Każda część zamienna, taka jak choćby tarcze czy klocki, to niestety trzeba było brać od dystrybutora, od głównego, z głównego A S O, od Volkswagena.
Czyli koszt utrzymania, ten wysoki koszt utrzymania, o którym mówisz, tak naprawdę to nie jest kwestia tego, że wszystko się psuje i, i trzeba kupować nie wiadomo skąd, tylko wszystko jest dostępne i niekoniecznie się często psuje, ale jeśli już się popsuje, to wszystko kupujesz w A S O, bo nie ma planu B.
Dokładnie. No nie ma planu B, chociaż są tam tacy ludzie, którzy próbują adaptować pewne części z V R-ów.
T D I K.
<laughs> No, z T D I K akurat nic, nic tutaj nie, nie podchodzi, nawet głupi filtr powietrza, więc, więc poza bryłą nic tutaj wspólnego nie ma z innym typowym Passatem. Z racji tego, że tych aut wyszło bardzo mało, to i linia części zamiennych też jest, była bardzo krótka. Dla samego przykładu sam zakupiłem ostatnią chłodnicę dostępną w Europie.
Mhm.
Zamawiałem ją z Niemiec, a koszt takiej chłodnicy no to jest trzy i pół tysiąca złotych. Zabawna sytuacja, termostat. Każdy powie termostat sto dwieście złotych góra. Tutaj termostat kosztuje dwa i pół tysiąca. Z czego, z czego to wynika? Wynika to z tego, że termostat jest zamknięty w aluminiowej obudowie, która jest podgrzewana dodatkową grzałką, jeżeli to auto jest pod większym obciążeniem. Przez to termostat otwiera się znacznie wcześniej, niżeli jest to w normalnych samochodach. Wszystkie tutaj elementy zostały polakierowane w czarnym połysku. Kolektor ssący, bo nie jest to osłona, tylko jest to prawdziwy kolektor ssący, został wypolerowany na duży połysk. Tutaj same wygłuszenie maski nawiązuje do wnętrza samochodu, ponieważ wnętrze jest w większości oryginalne, ale środki, czyli przeszycia foteli zostały przeszyte takim materiałem dostępnym w Porsche.
Mhm.
Jest to oryginalny materiał z Porsche, taka kratownica. Jednym się podoba, innym nie. Co to jest? Nie jest to żadna stacja do bimbrowania, nie? Do przeróbki, przeróbki alkoholów i nie jest to również butla L P G.
Jak to?
Jakby <laughs> większość ludzi mnie pyta na wielu te, tego typu eventach, podchodząc do mnie, czy, czy to jest podtlenek gazu. No ja mówię, że niestety nie. <laughs> Jest to podtlenek, ale powietrza. Do czego to powietrze służy?
A propos eventów, nie dalej jak tydzień czy dwa tygodnie temu na, na Motoshow w Krakowie byłem w niedzielę ze swoim sekiem i chodziłem przed otwarciem imprezy po hali i naprawdę mam w telefonie, zresztą przysłałem do ciebie, nie no, piątka, jak pięknie zrobiłem, a co w bagażniku?
Mhm. Dwa tygodnie temu? Mhm.
Ja właśnie zrobiłem zawartość bagażnika, właśnie kiedyś muszę dopytać. No i nie minęły Nie wiem, cztery dni od zakończenia imprezy, a Kuba już do mnie napisał z propozycją, zupełnie niezależnie, z propozycją nagrania tego materiału. Długo czekać nie musiał. <laughs> Już nagrywamy.
Dokładnie.
Dobra, wróćmy do tego. Co to daje?
Co to daje? No tutaj w tej butli mamy zamknięte powietrze. To powietrze generuje kompresor, który jest przed nią. W butli po co to powietrze jest zmagazynowane? Po to, żeby je przenieść później do zawieszenia, bo zawieszenie jest oparte na, na poduszkach pneumatycznych, tak jak w samochodach ciężarowych, tak jak w wyższej klasy samochodach typu Audi, Allroad Audi A osiem, które po prostu podnosi się za, za pomocą tego powietrza, które jest przepompowane do tych poduszek. To jest najwyższa pozycja, a teraz obniżymy samochód na sam dół.
Dobra. <laughs> I to jest gleba do stania na imprezach.
Dokładnie, to jest, że tak powiem, pozycja eventowa.
Bo, bo, w tej, bo w tej pozycji on nigdzie się nie wybiera, tak? Bo on się położył na oponach.
Nie, nie, nie jest to możliwe. Nie jest to możliwe, ponieważ dokładnie, przednie koła nie byłyby w stanie się skręcić.
Koła się nie, nie będą obracały.
Można podnosić niezależnie przód, tył, ale nie ma sterowania każdym kołem z osobna.
Okej. Jasne, jasne. Czyli oś, oś, osie jednak osobno.
Czy jest tylko osiowo podnoszenie, ale oprócz tego jest podnoszenie też zdalnie sterowane, czyli z zewnątrz. Mam też taki system do autopoziomowania. Czyli wsiadając do auta nie muszę patrzeć na zegar, żeby ten samochód podnieść do danej wartości, tylko wciskam sobie jeden guzik i auto podnosi się mi do poziomu, w którym po prostu jeżdżę. Teraz jest takie ustawienie zależne od tego, ile powietrza zostało w butli, czyli do, do maksymalnej wartości ciśnienia w butli auto się udało podnieść, ale auto do jazdy będzie gdzieś w, o, w takiej pozycji.
Jasne. Mniej więcej tak.
Tak.
<laughs> Super zabawka. Jazda na tych felgach to jest jazda z garażu na event i z powrotem, omijając wszelkie, wsze, wsze, wszelkie niedogodności, a w szczególności krawężniki. Czy można tym samochodem wyjechać na miasto? Próbowałeś kiedyś?
Można. Jeszcze w, ty, w tych modelach felg w zeszłym roku w, na tym samochodzie były inne felgi. Były to Real Imola Racing. Na, w tym momencie są to Rotiformy L S R. Są to koła skręcane. W tym momencie te ranty nie są aż tak olbrzymie. Nie przejmuję się tym za bardzo. Mam inne pojazdy na co dzień. Jest to samochód typowo, że tak powiem, imprezowy, pokazowy. Bo bardzo dużo ludzi nie wie o tym, że wychodziły takie samochody, nie wie, że wychodziły samochody z tak mocnymi silnikami w budzie Passata
Mhm. A propos budy Passata, patrzę na to, że powiedziałeś, że to jest samochód z europejskiego rynku.
rynku.
Tymczasem masz krótką tablicę i też niewiele miejsca na tylnej klapie, czyli Klapa jest ze Stanów, czy jak to jest?
Samochód jest z europejskiego rynku, jednak został zmodyfikowany przeze mnie cały doda- dodatkiem pakietu U S A. Co to znaczy? Listwy obrysowe na zderzakach mają obrysówki. Z tyłu są czerwone, z przodu pomarańczowe.
Mhm.
Zderzak przedni jest gładki, czyli bez miejsca na rejestrację, tak jak to można do-, zezwalać w Stanach Zjednoczonych.
Tak.
No i tylna klapa, jak już zauważyłeś, jest pod małą rejestrację, czyli rejestrację U S A.
Tak.
Nie jest to spawane, nie jest to szpachlowane, jest to oryginalny pakiet U S A i, i tak też został tutaj umieszczony. Jest to o dziwo jedyny lakierowany element, czyli klapa, który, który był w tym samochodzie. Oryginalny wydech był bardzo spokojny, posiadał dwa tłumniki, tłumniki środkowe i tłumniki końcowe. W tym momencie no, jest on bardzo głośny, ale jeżeli chodzi o serię, seria była tak cicha, że praktycznie po odpaleniu tego samochodu nie było słychać. Ale większość samochodów V osiem z seryjnymi wydechami te wydychy nie zdradzają o, o, o tym, że ten samochód jest jakiś mocniejszy. I to też jest jeden z elementów, który zdradza, że jest to jakaś mocniejsza wersja samochodu, bo w oryginalnej również miał cztery końcówki wydechu.
E, czy ten dyfuzor tutaj był e, seryjnie, czy to też...
Nie, nie. Ten pakiet dokładek, który jest tutaj w zderzakach, ten dyfuzor, progi i przednia dokładka, to są elementy, które zostały dodane.
Mhm.
Boczne elementy i progi jest to wyrób Maxtona, a tylny dyfuzor to jest mój projekt i moje wykonanie. Także miało być to takie delikatne wyróżnienie się, bo tutaj czegoś brakowało mi w środku.
W piłce nożnej się mówi, że siłę zespołu poznaje się po tym, jaką ma ławkę rezerwowych. Jeśli to jest twoja ławka rezerwowych, bo na co dzień tym nie jeździsz, to czym jeździsz na co dzień?
Znaczy, na co dzień jeżdżę Jettą M K dwa.
A, jednak też Volkswagen.
Yy, tak, też Volkswagen. <laughs> Ogólnie miłuję się w niemieckiej motoryzacji, yy, ale Jetta też nie jest seryjna. <laughs> Tak.
Zaglądamy do środka i tu widzimy ciąg dalszy tej, e, tego wykończenia, które widzieliśmy pod maską. Właściwie to pod maską jest ciągiem dalszym tego, co jest na, tutaj w środku, wiadomo. Ale widzimy ten sam wzór. E, co jeszcze? Kierownica się zmieniła, prawda?
Tak, nie jest to seryjna kierownica, zresztą jak widać. Jest to oryginalne Nardi Torino. Yy, ludzie, którzy znają klasyczną motoryzację, wiedzą, co to za kierownica. Yy, jest to kierownica zrobiona z drewna, z aluminiowymi wykończeniami. Jednym się podoba, innym nie. <laughs> Mnie do tego wnętrza pasuje, ponieważ dekory tutaj również nawiązują do drewna i myślę, że, że ta kierownica jak najbardziej odpowiada tutaj.
Tutaj widzę, że jest trochę miękkich tworzyw, aczkolwiek takie tworzywa, tworzywa.
Drzwi już twarde, tak, tam dalej bez cudów, tutaj też jest twardo, tutaj, ok, tutaj jest troszkę lepiej, e, ale generalnie nie ma tu takiego przepychu.
Nie, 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 nie ma. Yy, wszystkie materiały, które są wewnątrz, nie odróżniały praktycznie niczym yy, tego modelu od zwykłych modeli. Yy, w modelu V sześć też można było ten pakiet zamówić.
Mhm.
Yy, chociaż yy, Passaty W osiem w większości wychodziły albo z yy, wyposażeniem takim luksusowym, czyli yy, typowe fotele typu kanapa, <laughs> bez trzymania bocznego, yy, całe skórzane z jakimiś dziwnymi yy, kolorystykami, yy, typu taki zieleń, niebieski.
Mhm.
Ten model akurat wychodził ze względu na to, że jest to dość, dość unikatowy model, bo wychodził z skrzynią manualną, z czego też bardzo mało ich powstało. Większość to były automaty.
No więc właśnie, większość to automaty. Tutaj widzę, jest napisane four motion, ale to nie jest ten four motion, o którym możemy pomyśleć, prawda?
Tak, to nie jest, nie jest to napęd dołączany, tak jak już tutaj zauważyłeś. Jest to coś pokroju starych napędów w synchro, ale jest to napęd na torsenie. Także jest tu cały czas napęd na cztery koła stały, z tym, że jeżeli ten samochód ma jakiś problem gdzieś z trakcją, to napęd jest przenoszony w małej granicy na oś, która ma większą przyczepność.
Stały. Przed jazdą testową chciałbym Ci wręczyć niespodziankę od partnera dzisiejszego odcinka, mianowicie bony sieci stacji paliw Circle K. Możesz je tutaj wykorzystać do dowolnego rodzaju paliwa.
Dziękuję bardzo.
Polecam te Premium Miles.
Tylko na takich. <laughs>
Przy tym samochodzie myślę, że to jest zupełnie oczywiste. Jedziemy. Przy otwartych klapach i przy otwartych oknach dzieje się tu naprawdę sporo i ta jazda, nawet taka spokojna, trzydzieści parę na godzinę, to już <laughs> jest całkiem dużo hałasu. Tu właściwie nie trzeba wcale redukować, tak jak mówisz, że wciskasz przy tysiąc sześćset i on już się zbiera, aczkolwiek, tak jak mówiłeś, to jest wolnossący samochód, który nie był nastawiony w istocie na super osiągi, więc też tak jakoś ekstremalnie nie wciska, nie?
Lubię ten... Mhm. Nie, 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 nie.
Reaguje szybko, ale nie wciska.
Tak.
Takie twarde zawieszenie.
Jest to zbudowane na, yy, że tak powiem, amortyzatorach gwint, do gwintu przeznaczonych, czyli na dość sztywnych amortyzatorach do jazdy sportowej i na tym są oparte bałwanki yy, po prostu z okuciami, tak? Są to poduszki yy, dwubałwankowe, co to znaczy, czyli poduszka jest podzielona na, na dwie strefy, na taki yy, symboliczny bałwanek.
Zróbmy taką zmianę, że faktycznie zamkniemy te klapy. Słuchamy, jak to brzmi w wersji...
Drugie sterowanie i tutaj są zamknięte.
Inny samochód!
<laughs> Jest różnica, prawda?
Inny samochód!
<laughs> To teraz można powiedzieć, że ten samochód ma standardowy układ wydechowy, czyli wszystkie spaliny idą e, przez e, tłumiki i tak jak mówiłem na początku, nie ma praktycznie e, tutaj dźwięku, tak?
Tak. Faktycznie kolosalna różnica. Jeszcze zamkniemy szyby i tu się robi jak w limuzynie, dokładnie.
No, limuzyna wtedy, tak? <laughs>
Okej. W tym ustawieniu absolutnie się z tobą zgadzam. Czekaj, a możemy w ogóle mieć to cały czas zamknięte? Mamy tu klimatyzację, możliwość odpalenia?
Tak, tak, tak. Yy, klimatyzacja niestety w tym momencie nie jest sprawna, bo pas przedni był ściągany.
Tak zrobimy, żeby, żeby było trochę otwarte, ale też żeby nasi widzowie, a w tym przypadku słuchacze też, żeby coś usłyszeli.
Delikatnie. Słyszeli.
On potrzebuje obrotów, on przy tych dwóch tysiącach nie chciał jeszcze jechać. Mimo wszystko to jest oczywiście cudowne W osiem i tak dalej, ale to jest mimo wszystko wolnossak, więc on, on potrzebuje tych paru tysięcy, żeby ożyć. I jeszcze zredukujemy do trzech, trzy i pół i tutaj on się zaczyna zbierać. Zaraz zobaczymy, jak będzie przestrzeń do tego, żeby nim szarpnąć prawo, lewo. Zobaczymy, jak on sobie poradzi. Zresztą no tutaj widzę na prędkościomierzu trzysta na godzinę, tak? Jak to jest samochód, który, no dobra, niech nie latał trzysta na godzinę, ale jednak miał ambicje, jak widać, to raczej jego zawieszenie musi też być dostosowane do tak e, szkolnego, że tak powiem, ćwiczenia, jakim jest pięćdziesiątka i, i zmiana pasa, tak? Piątka, poniżej tysiąc trzysta obrotów, wciskam gaz. Dla pojemności tego silnika to nie, nie robię jakiegoś, jakiejś różnicy, czy to dwa tysiące, czy wiadomo, że inny jest wigor, ale jedzie, ale kręci i, i prze do przodu. Super. Jaki profil mają te opony?
E, dwieście piętnaście na trzydzieści pięć.
Na trzydzieści pięć, no właśnie.
Jest lekki naciąg, więc ta opona delikatnie też będzie, e, będzie na tej feldze, że tak powiem, pływać.
Jest luz na kierownicy wyraźny, czujesz?
E,
Jak...
e, no właśnie z tego względu, co teraz mówię, że te, te felgi mają delikatny naciąg, czyli ta opona nie jest taka jak, że tak powiem, książkowo powinna być, tylko jest naciągnięta do tego, żeby ten auto mogło siadać, że tak powiem, rantem do błotnika i z tego względu opona musi być mniejsza niż jest przewidziana na tą felgę.
Je... Tak. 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 Bo czuję, że jak zmieniam kierunek jazdy, to, to ona się delikatnie, tak, to ona delikatnie później reaguje i czuć to nawet na kierownicy.
Tak, to ona uślizguje się. Mhm.
Jest takie, jest takie dodatkowe uderzenie niewielkie w kierownicy od spodu. Ciekawe.
Co tutaj jeszcze chciałem zmienić? No, ciężko jest w tym samochodzie cokolwiek zmieniać, bo nie dość, że jest to kombi, To, to auto cały czas zbiera na wartości i każda, każda modyfikacja, która będzie nieodwracalna, po prostu zepsuje ten samochód. A staram się tutaj wszystkie modyfikacje wprowadzać w taki sposób, żeby były one odwracalne. Każda oryginalna część zostaje u mnie, nie, nie idzie ona na sprzedaż, yy, tylko zostaje. No, jedynym tutaj wyjątkiem jest modyfikacja wnętrza, czyli przeszywanie tych foteli.
Tak.
Ale na upartego zawsze można wrócić do, do oryginalnej Alcantary, która tutaj była na środku.
On nie przepada za takimi szarpnięciami kierownicy. Ja już tak nawet na łukach widzę, że jak płynnie poprowadzisz kierownicę, to on, to on ładnie skręca, ale jak mocniej szarpniesz, to, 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 to on tutaj chwilę jeszcze potrzebuje i, i to jest kwestia chyba tej opony cały czas, tak jak mówisz.
Gwałtownie. Mhm. Tak.
Nie no, jeździć się bawić, okej. A zróbmy tutaj właśnie ten test łosia. pięćdziesiąt, pięćdziesiąt. Teraz i... A nie, nie, nie. E, pomińmy, spuśćmy zasłonę milczenia. E, raz, że się momentalnie uśliznęły opony e, i to było dziwne dosyć, że tak szybko, tak szybko e, zaczęły płynąć, a dwa, że on natychmiast zareagował elektroniką, no.
No tak jak mówiłem, no ten A B S. Tak, A B S S P się od razu załącza i...
I nie było tego zakrętu tak, jak się obawiałem. Ale nie szkodzi, w ogóle mi to nie przeszkadza.
<laughs>
Czuć na zewnątrz, że trochę auto dostało w palnik, ale że próbowałeś z niego wycisnąć wszystko. Jaki wynik?
No wynik ogólnie rzecz biorąc mógłby być lepszy, że tak powiem, ale na razie zadowalający. Ten auto, trzeba pamiętać, że, że to auto to jest jednak duża, e, duża kalambryna. <laughs> Waży prawie, tak, <laughs> waży ponad tysiąc sześćset kilo, także no nie jest to mało.
Kombi.
Stały napęd, duży silnik i, i ale myślę, że tak.
Z wyniku zadowolony? Nigdy, nigdy nie, nigdy nie mierzyłeś go, nie?
<laughs> Nie mierzyłem, nie mierzyłem, to szczerze powiedziawszy, także pierwsze, pierwsze mierzenie jest za mną i myślę, że nie jest źle.
No to masz za sobą.
<laughs>
Super, dzięki. Dziękuję za oglądanie tego filmu. Przy okazji chciałbym Cię zaprosić do subskrypcji mojego kanału. Możesz mnie też śledzić na Facebooku i Instagramie, gdzie już dzisiaj możesz zobaczyć auta, które na kanale będą dopiero za parę tygodni. Linki znajdziesz w opisie. Zapraszam. Czas na podsumowanie. Ja dostałem tutaj na koniec jeszcze pilota do sterowania pneumatycznym zawieszeniem, więc w trakcie podsumowania będę się bawił. O tak. No więc pierwsze pytanie. Załóżmy, że Grażyna właśnie Powiedziała Januszowi, chcę, żeby sąsiada kury przestały się nieść. Kup nam takie auto. I co? Droga to impreza? Można w ogóle takie auta kupić?
Tak, jasne. Auto można kupić jak najbardziej. Auto w samym zakupie nie jest bardzo drogie, ale...
Będę się bawił, aż, aż powietrza nie zabraknie. <laughs>
<laughs> Jak najbardziej. Ale jak już powiedziałem, no, auto w zakupie nie jest drogie, ale utrzymanie tego samochodu jest bardzo kosztowne i tutaj nie wystarczy ten samochód zakupić. Trzeba bardzo, bardzo szczegółowo oglądać ten samochód, na co warto zwrócić uwagę. Przednie tarcze, klocki hamulcowe, komplet tarcz i klocków potrafi kosztować ponad trzy tysiące złotych i jest to tylko sam przód. Nie ma zamienników, żadne zamienne tarcze nie wchodzą do tego samochodu. Co też widzicie tutaj w tym egzemplarzu. Taniej było mi przysłapować hamulce z Porsche Panamery, sześciotłoczkowe do przodu, <laughs> niżeli kupić oryginalne tarcze i klocki na przód. Zawieszenie przede wszystkim jest to dość znane bolączka w Passatach B pięć. Jeżeli chodzi o ten egzemplarz, to tutaj silnik. Ten silnik bardzo nie lubi gazowania, więc instalacje gazowe tutaj owszem, są możliwe, ale bardzo na krótko i ten samochód nie, nie szczyci się tym, że, że z tą instalacją gazową.
Tył leży, przód stoi. <laughs> Ale zabawnie to wygląda. No, okej, okej, przepraszam, że przerywam.
Nic nie idzie.
<laughs> czyli, czyli zawieszenie, tak? W silniku?
Mhm. W silniku y, cały silnik jest z aluminium, tłoki, y, tłoki, cała góra, y, czyli głowica, cały blok jest z aluminium, więc ten samochód y, na te osiągi, że tak powiem, nie lubi bardzo ostrego pałowania, <laughs> jeżeli tak potocznie możemy to nazwać.
Coś...
Y, No i co więcej, no, wszystkie takie dodatkowe rzeczy jak osprzęt, chłodnice, każda część praktycznie nie występuje w zwykłym egzemplarzu, jest to tylko y, części produkowane do W osiem.
Widziałem twoje auto na targach, tak jak już powiedziałem wcześniej. Mhm. Stałeś w otoczeniu bardzo drogich samochodów. Po jednej stronie Ferrari, po drugiej stronie G T R.
Tak.
No mnóstwo samochodów, które były młodsze, droższe w zakupie i tak dalej.
Mhm.
Ale jednak to wokół twojego samochodu było najwięcej fanów. Czy to jest normalne zjawisko? Tak właśnie się dzieje? Czy zgarniasz wszystkie nagrody na wszystkich zlotach? Jak to jest w praktyce?
No, powiedzmy, że nie wszystkie, ale ten samochód nieraz był y, odznaczany jakimiś tam nagrodami, pucharami i tego typu rzeczami. Y, przyciąga zainteresowanie dlatego, że, że każdy wie, jak wygląda Passat, tak? Ale bardzo mało ludzi wie, jak wygląda Passat W osiem. I
I nikt nie wie, jak wygląda... Nie, teraz to już wszyscy wiedzą, jak wygląda Passat W osiem po takim projekcie. Jak długo trwał, ile kosztował, jeśli można wiedzieć?
e, samochód w zakupie nie kosztował dużo, To było gdzieś około piętnastu tysięcy złotych, było to dokładnie trzy lata temu. Ale wszystkie modyfikacje, które są, się w nim znalazły, przekraczają jego wartość, że tak powiem, trzykrotnie. Także no. <laughs>
Ale efekt moim zdaniem, napiszcie w komentarzach, moim zdaniem efekt jest fantastyczny i myślę, że warto było stworzyć coś, co ściąga więcej uwagi na targach niż samochody, które kosztowały jako nowy milion <laughs> i, i nawet więcej. Kuba, bardzo dziękuję, że przyjechałeś.
Ja również, bardzo miło było.
Dzięki, że znowu mogłem się przejechać czymś nietypowym i, i życzę Ci ciągłego dalszego rozwoju tego projektu, jeśli masz taki w planach, a przypuszczam, że jak już się tak rozpędziłeś, to jeszcze będziesz coś dłubał. Bezawaryjnej jazdy i szerokości.
O, to się przyda najbardziej.
Tak jest.
<laughs> Dziękujemy Ci bardzo.
Dziękuję Wam za obejrzenie również tego filmu. Do zobaczenia w następnych. Cześć. A ja się bawię dalej.